Z radością dziękujemy Panu Bogu za wyniesienie przez Kościół do chwały ołtarzy błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego i błogosławioną Elżbietę Różę Czacką. Chcemy trwać w dziękczynieniu i tak jak przygotowywaliśmy się do beatyfikacji poprzez rekolekcję 33, tak teraz w tym dziękczynieniu trwając chcemy przeżyć jeszcze raz to zawierzenie Bogu przez Maryję, tak jak uczył nas tego błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński. Zapraszam więc bardzo serdecznie wszystkich kapłanów, wszystkie osoby konsekrowane, ale także wiernych naszych parafii, wspólnot, którzy z radością przyjęli ten Boży dar w osobach naszych nowych błogosławionych, aby w dniach od 19 września do 22 października włączyli się i przeżywali rekolekcje w duchu dziękczynienia. Niech to będzie nasze spotkanie ze Słowem Bożym, ale także spotkanie z naszymi nowymi błogosławionymi, zwłaszcza z błogosławionym kardynałem Stefanem Wyszyńskim. Niech On nas prowadzi na drogach naszego zawierzenia Bogu przez Maryję.